Witajcie, członkowie frakcji na polskim serwerze Militaria. Dziś nauczę was tym filmikiem respienia itemów, które można zrespić w konsoli MTA. Również otrzymacie spis itemów, które możecie zrespić. Więc zaczynajmy. Pamiętajcie o tych komendach, są bardzo ważne. W tym celu pokażę wam, jak to wygląda w grze. Pierwszym kluczem do sukcesu jest skopiowanie sobie całej komendy, będzie w opisie. Następną rzeczą jest skopiowanie swojego niku lub go przepisanie i wklejenie w komendę, żeby dana rzecz trafiła do ciebie do ekwipunku. Teraz możesz ustawić swoją ilość, ile danej rzeczy chciałbyś mieć. Następnie moją rzeczą, którą wybrałem, jest profesjonalna apteczka, obecnie najlepszy item medyczny na serwerze. Piszę to w konsoli z takiego powodu, że jest wygodniej, można też przez czat. Pierwsza podstawa zakończona pomyślnie, powinieneś umieć wpisywać komendę. Widać, że jest item w ekwipunku przez nas zrespiony. Dostaniecie teraz najważniejsze spisy itemów. Spisy dokładniejsze będą w pliku w opisie, to nie wirus. Dużo tego będzie, nie śpieszmy się, ten spis jest kompatybilny z tym, co wpisywaliśmy z apteczką. Tylko zamiast tej apteczki wpisujemy daną rzecz spisu. Spis hełmu. Spis kamizelek. Spis plecaków. Spis broni. Spis magazynków. Spis jedzenia. Spis wyposażenia. Myślę, że wam to pomogło. Całkowity spis macie w linku w opisie. Żegnajcie, żołnierze.